Siema, siema, ostatnio przeżyliśmy wiele ciekawych przygód, dlatego dziś nadszedł czas na rozbudowę mojej bazy. Dziś zajmiemy się budową farmy kaktusów i zbuduję tutaj sześć małych sekcji takiej farmy, ponieważ mam pewien pomysł na budynek, w którym ta farma się znajdzie i lepiej wkomponuje się tutaj sześć małych farm, aniżeli jedna duża. System działania tej farmy dla dużej farmy byłby jednak taki sam, więc spokojnie dzisiejszą farmę możecie wybudować zdecydowanie większą. Dodatkowo dzięki temu, że farma ta powstanie w budynku, będziemy mieć do zagospodarowania pierwsze piętro. Cztery sekcje farmy kaktusów delikatnie przerobimy tak, aby cały czas produkowała nam się automatycznie mączka kostna. Kaktusy są naturalnym źródłem zielonego barwnika, a dodatkowo po umieszczeniu kaktusa w kompostowniku mamy aż pięćdziesiąt procent szans na wzrost kompostu o jeden poziom. To właśnie to chcę wykorzystać podczas budowania tej farmy. Aby wybudować jedną taką sekcję na samym początku potrzebujecie przestrzeni sześć na sześć kratek i to właśnie taki kwadrat musicie wybudować z dowolnych bloków. Następnie na co drugiej kratce musicie umieścić piasek, na którym zasadzicie kaktusy. Kolejnym krokiem jest oczywiście budowa systemu zbierania składającego się standardowo z jednego leja oraz podwójnej skrzynki. Następny krok to stworzenie mechanizmu i wykorzystanie cechy, jaką posiadają kaktusy w Minecraft. Aby kaktus mógł urosnąć na dwie lub trzy kratki wysokości, dookoła niego nie może znajdować się żaden blok. W przeciwnym razie kaktus zniszczy się i spadnie na ziemię. Dokładnie o to nam chodzi, więc stawiamy najpierw dwa tymczasowe płotki, a od trzeciego dobudowywujemy płotek w każdą stronę, tak aby każdy kaktus miał obok siebie jeden płotek. Dwa tymczasowe bloki możemy oczywiście zniszczyć. Oczywiście zależy nam, aby kaktusy zbierały się do skrzynki, a nie tylko spadały na ziemię, dlatego teraz w przeciwnym narożniku do tego, w którym wybudowaliśmy system zbierania, wylewamy wiaderko z wodą. Pierwsza sekcja jest w tej chwili gotowa i jeżeli zamierzacie wybudować samą farmę kaktusów, to nic tylko powielać ten schemat. Farma może mieć rozmiar w zależności od waszej potrzeby, więc jeżeli chcecie, to możecie wybudować ją naprawdę ogromną. Pamiętajcie jednak, aby przy budowie dużej farmy odpowiednio wylewać wiaderka z wodą. A tutaj, tak jak widzicie, dobudowałem kolejne takie sekcje i muszę niestety jeszcze trochę poczekać, aż zdobędę kolejne kaktusy, aby farma była w pełni gotowa, natomiast w międzyczasie przerobimy cztery takie sekcje na automatyczną farmę mączki kostnej. Aby to zrobić, musimy wybudować prosty mechanizm, gdzie na samej górze znajdzie się skrzynka, do której będą trafiać kaktusy, a następnie za pomocą leja będą one lądować w kompostowniku i przerobione kaktusy na mączkę kostną za pomocą kolejnego leja lądować będą w skrzynce na dole. Jest to bardzo prosty mechanizm, a naprawdę zaskakująco często Przydaje mi się na moich światach. Oczywiście, aby kaktusy z farmy lądowały we wspomnianej skrzynce na górze, musimy odpowiednio połączyć je za pomocą lei. Jeżeli nie posiadacie jeszcze farmy żelaza, to możecie tutaj również wykorzystać wodę, którą odpowiednio wylejecie, natomiast używając do tego lei jest zdecydowanie łatwiej. Jeżeli połączyliście wszystko prawidłowo, to po wrzuceniu jakiegoś dowolnego bloku budulcowego do skrzynek, w których będą lądować kaktusy, możecie sprawdzić, czy na pewno wylądował on w leju znajdującym się pod górną skrzynką. Pamiętajcie jednak, aby do sprawdzenia nie używać kaktusów lub nasion, które bezpośrednio wpadną do kompostownika. Mechanizmy mamy gotowe, pozostaje więc czekać, aż kaktusy urosną, abym mógł zasadzić je we wszystkich sekcjach tej farmy, ale w międzyczasie oczywiście biorę się za budowanie budynku. A w trakcie budowy wpadłem na pomysł, aby na piętrze tego budynku stworzyć ręczną farmę pnączy. Po ostatniej wyprawie do dżungli udało się ich trochę zdobyć, natomiast bardzo lubię wykorzystywać zamszony bruk lub cegły do budynków, więc posiadanie takiej farmy, nawet ręcznej, to świetny pomysł. I zostało już tylko kilka ostatnich szlifów, takich jak krzaczki, kamienie, trochę szczegółów dotyczących filarów i budynek z nowymi farmami mamy gotowy. Starałem się, aby budynek pasował stylem do budowli znajdujących się w okolicy, dlatego do jego budowy użyłem głównie świerkowego drewna oraz różnego rodzaju kamieni, takich jak cegły czy andezyt. Jak widzicie, jest to kolejna budowla, do której nie zastosowałem żadnych drzwi i stosuję tutaj otwartą bramę. W środku natomiast na parterze mamy wybudowane sześć sekcji farmy kaktusów, z czego tylko dwie służą do zbierania właśnie kaktusów, a cztery kolejne, tak jak widzieliście podczas budowy, połączyłem z maszyną do produkcji mączki kostnej. Jak widzicie, farma ta działa zadziwiająco dobrze i już podczas budowy budynku wyprodukowała pierwsze sztuki mączki kostnej. Na piętrze natomiast, tak jak już wspominałem wam w trakcie budowy, stworzyłem ręczną farmę pnączy i jestem naprawdę szczęśliwy, że już na pewno nie zabraknie mi tego surowca. Dzięki ostatnim wyprawom mogłem też wykorzystać przy budowie wnętrza tego budynku odrobinę piaskowca i skorzystałem z niego głównie przy budowie piwnicy, gdzie znajduje się maszyna do produkcji mączki kostnej oraz do budowy podłogi na piętrze. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, a w następnym odcinku wybudujemy kolejne farmy, więc jeżeli nie chcesz, aby Cię to ominęło, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Dzięki i cześć!